Podczas przeglądania internetu bardzo często widzę, gdy glazurnicy po nacięciu płytki polewają ją wodą. Podobno ma to pomóc w lepszym jej łamaniu. Ale wiecie co? Nie do końca tak jest. Woda nie pomaga w samym łamaniu, a to, czy płytka nam pęknie tak jak chcemy, zależy głównie od jakości nacięcia. Czyli od ostrej rolki diamentowej, równego prowadzenia i pewnego dociśnięcia. Jeśli rysa jest dobrze wykonana, pęknie idealnie. Jeśli nie, żadna woda tu nie pomoże. Co najwyżej woda nam może pomóc zobaczyć, jak ta rysa pracuje. Jak ją polejesz, linia staje się wyraźniejsza i widać, czy się lekko rozchodzi. Ale to tyle. Z tej strony efekt bez wody. Zasada działania jest ta sama. Płytka ma się otworzyć. Czysta woda nie poprawia łamania, tylko pokazuje, co tak naprawdę dzieje się z rysą. To wszystko. Więc jeśli polewasz, ok, ale to tylko dla oka, nie dla efektu. A może jest jeszcze jakiś temat, który mógłbym Ci przybliżyć? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij zaobserwować. Cześć, na razie.